Jak już dostajecie na przykład od takiej swojej cioci kloci prezent, <laughs> taki super perfum, który po prostu no pięknie pachnie, jak, jak, jak antyperspirant do toalety, to, <laughs> to jak reagujecie?
No. Mhm, mhm. Wow, dziękuję, naprawdę.
Dobra min...
I się robi dobrą minę do złej gry, no bo
Da, dokładnie.
Zawsze, zawsze, nieważne co się dostanie.
No bo nie chcemy sprawić drugiej osobie przykrości.
tej drugiej osobie
Liczy
Kiedyś kie...
przykrości.
się gest. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w odcinku specjalnym programu Five o'clock, odcinku świątecznym z naszymi wspaniałymi uczestnikami dziesiątego sezonu Top Model. Arkadiusz Pydych, brawa dla niego! Mikołaj Krawiecki, gorące brawa! Julia Sobczyńska, Dominika, zwyciężczyni, nasza kochana i specjalna gwiazda programu
Łysy!
Nie wiem, czy wiecie, ale są święta. No i święta to nie tylko Mikołaj, śnieg, to są różne rzeczy. To jest jedzenie, to jest rodzina, są prezenty
To są prezenty.
Właśnie.
ważne, fajne. Jak słyszysz święta, co sobie myślisz?
Myślę sobie o barszczu czerwonym.
Barszcz czerwony z uszkami.
Tak, murowany.
Zgodzisz się doma z tym, że barszcz czerwony?
Nie.
Nie, nie zgodzisz.
Nie.
Czyli jednak.
Nienawidzę barszczu!
Nienawidzę.
Nienawidzisz?
Widzę.
Nigdy nie jadłam barszczu. Ale bardzo lubię pierogi.
A tobie, Arek? Z czym ci się kojarzą święta?
Spotkanie z rodziną, bycie razem, jedzenie.
No. A tobie, Rudolfie?
Z czerwonym nosem.
Mi święta kojarzą się z e, ma mandarynkami.
Proszę. Jak to u was wygląda? Czy to mama tylko robi posiłki na przykład, czy to wszyscy się angażują? Raz u nas w domu wszyscy się zaangażowali i na przykład moja mama zrobiła rybę, ja zrobiłem rybę i bo dziadek też zrobił rybę i mama mówi, spróbuj jeszcze tego śledzika, co zrobiłam. I już nikt nie chciał zjeść tego śledzika, bo już każdy jadł dwa inne.
A o co pytałeś?
Czyli nikt dużo śledzi.
Przygotowania do świąt. Jak wyglądają u was?
Płacz, krzyk,
Płacz? Płakałeś się kiedyś na święta?
Tak.
nerwy.
Nie, klasykiem jest.
Nie ruszaj, to ma starczyć na Wigilię.
A po Wigilii.
Tego nie?
Zostaje i nikt nie zje.
Dużo. Ja kiedyś jak...
Jedz, bo wyrzu- nie wyrzucę przecież.
Bardzo nie lubię dzielić się opłatkiem. To jest takie bardzo niekomfortowe dla mnie.
Ja,
Ja mam wrażenie, że co roku się mówi to samo. W sensie...
No tak, właśnie to jest problem, że
Tak, bo nie wiesz, co powiedzieć.
ja od dziesięciu lat mówię nawzajem. <laughs> I nawet jak zaczynam życzenia, nawet jak zaczynam składać.
I to jest rozwiązanie, które mi się podoba, mój drogi, no.
A wiecie, co mnie jeszcze wkurza?
I działa, działa.
Wkurza mnie jeszcze to, jak ktoś podchodzi i na przykład ja składam życzenia, to wiecie, łamię takich malutki, malutki, a ktoś przyjdzie i mi łamie cały.
O Jezu, jak mnie to denerwuje.
Adaś, jak to jest u Ciebie z tymi świętami?
Ja nie będę kłamał. Nie lubię świąt.
A dlaczego?
Nie ma osoby, która nie lubi świąt.
Jedyne, co lubię w świętach, to to, że spędzam je z bliskimi, że spotykamy się.
Myślałam, że prezenty.
Ale całe to wszystko, co jest dookoła, że tak, że trzeba sobie składać życzenia i...
Obrządek.
Ko- tak, tak, tak.
Generalnie tego jeszcze bardziej nie lubię. Wesołych świąt!
Ja lubię
No to doma może powiedz
Ja
święta.
ty.
też lubię bardzo święta.
Święta są fajne.
Ja też.
Ogólnie właśnie ja mam taki plan, że jak będę mieć rodzinę z taką swoją w przyszłości, to bardzo bym chciała tak bardzo mocno obchodzić święta.
Jak w takich amerykańskich filmach.
Święta w Stanach. Tak, dokładnie.
Tak!
Ja się tutaj zgodzę w pełni.
Super.
Akurat mam dosyć podobnie, że uwielbiam święta, uwielbiam, jak jest ten cały nastrój, te dekoracje, że to tak określę, no, lampki, no i lubię takie rzeczy, także
Mhm.
Kochasz śpiewać kolendy?
nie, śpiewać lepiej nie.
Też tak jest, że jak jest już narobione bardzo dużo na stole, stoi sobie wszystko. No i tak wypada spróbować, nie? I tam ciocia mówi, spróbuj tego, co zrobiłam. I na przykład przynosi i mięso w galarecie.
Ja tak zawsze mam. O nie, tego nigdy nie próbowałam!
Okropne!
Co? Ale to jest dobre.
No nie wiesz, ty lubisz zimne nóżki?
Ej, ja słuchajcie,
No,
Nie
ja wam muszę coś powiedzieć.
kocham.
cierpię, nienawidzę.
Ej, ja wam muszę coś powiedzieć, słuchajcie.
Kocham zimny nos. Mów.
Siedzę sobie kiedyś u mojego chłopaka w domu właśnie przed świętami. I oni mieli jakieś kaf- kafelki na podłodze. I do mnie pani Grażynka tak. Domi, masz, zim, masz zimne nóżki? Ja mówię, nie, nie, spoko, nie, nie, mam skarpetki. Ale nie, chodziło mi, czy chcesz zimne nóżki. <laughs> Takie to mięso w galarecie. Faktycznie cały dzień nic nie jecie do tej kolacji wigilijnej.
Chyba jesteś niepoważna.
No właśnie,
Przecież ja bym
Z tym to
no
umarła.
różnie bywa.
właśnie, ale, ale mięso w uszkach to już nie.
U mnie, u mnie się niby tak pościło troszkę do, do Wigilii, ale to oznaczało, że się, nie wiem, nie jadło słodyczy za dużo, czy, czy jakiegoś obiadu na przykład.
Czy się nie przejadało po prostu?
Mój tato to chciał, żebym, wiecie, kromkę chleba zjadł z rana, a potem do, do Wigilii czekał.
Nic nie jadł.
Ale ja byłem z tych osób, które zawsze wojowały z mamą y, pod lodówką.
W sumie jak przygotowywujesz jedzenie, no to co, nie spróbujesz? <laughs> To się najesz po drodze.
Tak.
No a to zazwyczaj przygotowuje się też um, no, z dzień albo dwa dni przed Wigilią chyba,
No ale
No, bo
co nie?
zawsze było ja, jarskie jedzenie, nigdy mięsa na stole y, świątecznym.
to jest cała masa.
A u was w ogóle też jest dwanaście potraw?
U mnie na przykład jest tak, że jest dwanaście potraw, ale to nie są dokładnie jakieś nie wiadomo jakie talerze, tylko po prostu nawet piernik <laughs> może być po prostu
Tak.
Potrawą?
jakąś tam... Ta.
Koszyk, koszyk chleba na przykład i liczysz, dobra, jest dwunasta, mamy to, mamy!
A ty, Arek, widzisz, no tak,
Mamy
Yeah!
jak ja...
ekip.
A co sądzicie o świętym Mikołaju?
Ja wierzę w świętego Mikołaja.
Ja wierzę, nie wierząc. Podoba mi się to, że możemy w taki miły sposób zrobić sobie taki prezent i obdarować się taką miłością. Rozumiecie, o co chodzi?
No tak, no tak. Bardzo ładnie powiedziałeś.
No.
Tak, nie.
Naprawdę?
No.
A z racji tego, że prezenty dostają tylko grzeczne dzieci, to ja opuszczam wasze spotkanie
Bo jesteś niegrzeczny.
Dlaczego?
i idę pomagać mamie w klejeniu Pierników. Miło było was tu spotkać przed świętami.
Tak, tak.
Wszystkich zdrowych, pięknych. Uciekam.
Do widzenia.
Papa. Do widzenia,
Hejo.
Cześć.
Adasiu.
Do widzenia, kocham was.
No. Jaka jest tak naprawdę najważniejsza potrawa na prawdziwym polskim stole wigilijnym? Jest to potrawa, którą raczej większość osób pije, aniżeli je, ale jak już dochodzi do takiej konsumpcji, to przychodzą tematy różne, tabu i inne takie rzeczy.
Jaka?
Czy wam też się zdarzyły jakieś takie sytuacje? Jak tam?
Zawsze jest, były pytania, masz tam jakiegoś chłopaka? Nie.
Jakiegoś chłopaka?
<laughs>
U mnie y, właśnie raczej nie było tematów typu o, e, po, po świętach się zrzuci, czy coś takiego. Nie, nigdy nie było też takich niewygodnych pytań, bo Wigilię spędzałem przy takim stole raczej w, tej, w tym najbliższym gronie rodzinnym, takim najbliższym bez cioci i e, dziadków.
Mhm. Mhm.
To dla dziadka i babci. To dla cioci. Za to zawsze były tematy polityczne, zawsze. I dochodziło do ta takich dyskusji, że e, odchodziło się od stołu, wracało się do niego. To nie było tak, że my mamy inne poglądy.
Różne.
To po prostu była dobra zabawa.
A siedzieliście po dwóch stronach stołu?
To zawsze była dobra zabawa.
Jak reagujecie na jakiś nietrafiony prezent?
Ja przez ostatnie lata głównie dostaję skarpetki.
To jest bardzo
Ale
<laughs>
praktyczny prezent.
powiedz, że się przydają, ale powiedz, że się przydają.
To jest, to się mega się sprzydaje.
No nie?
Zawsze akurat są skarpety i a, jest.
To jest dobry prezent.
No.
Ja na przykład to y, z moim bratem lubimy sobie dawać specyficzne prezenty. Y, to jest to zrobi komuś gorszy prezent.
Takie jak? No dobra, no ale jak już dostajecie na przykład od takiej swojej cioci kloci prezent, <laughs> taki super perfum, który po prostu no pięknie pachnie, jak, jak, jak antyperspirant do toalety, to, <laughs> to jak reagujecie?
No. Mhm, mhm. Wow, dziękuję, naprawdę.
Dobra min...
Się robi dobrą minę do złej gry, no bo
Da, dokładnie.
Zawsze, zawsze, nieważne co się dostanie.
No bo nie chcemy sprawić drugiej osobie przykrości.
tej drugiej osobie
Liczy
Kiedyś, kie...
przykrości.
się gest.
A ogólnie jak, jak wy się zapatrujecie w prezenty? Czy robicie zakupy dosyć wcześnie, czy dzień przed świętami?
U mnie zawsze jest plan, żeby zrobić to wcześniej, ale zawsze wychodzi tak, że jednak robi się to na ostatnią chwilę.
Jezus, ja mam tak samo. Planuję, planuję, mówię, że w listopadzie zacznę kupować, a jest zaraz...
I co roku jest to samo.
No.
I w ogóle najgorzej to jest zastanawiać się, co komu kupić, nie? I żeby na przykład nie powielić prezentu.
Możecie podarować, możecie komuś kupić.
Jak pakujecie prezenty? Tak wiecie, staracie się w papier i w ogóle, czy jednak po prostu full do torebki walić to i pod choinkę?
Mhm. Ja lubię w, akurat zapakować fajnie paczkę, tak ten, jakąś tą rzeczkę dać.
Mm.
Lubię się takie zabawy ogólnie, dekoracje i tak dalej, także u mnie.
Mm.
Takie origami.
Ode mnie prezenty pod choinką to tak, jest w pudełku, jest w papierze, jest wstążka, tylko to jest takie
No właśnie. Ja się staram, ale też tak wychodzi.
Dosyć tego. Basta. Koniec. To jest internet, to jest show. To musi się dziać, musi być rozrywka. Co to jest?
Mandarynki.
Ile mandarynek musi być na każdych świętach?
Nie ma.
Nie wiem.
Jak najwięcej.
Nie ma ogranicznika.
Jak najwięcej. Nie ma ograniczenia, nie ma, nie istnieje.
Nie, nie ma ogranicznika.
Całe mieszkanie, czy tam ten,
Ej.
Wszystko w mandarynkach.
wszystko.
Taka moda jest w internecie. Challenge, co nie? Wiecie, co jest challenge, no.
No, no, no.
Więc będzie challenge. Challenge będzie polegał na tym, że tak sobie siedzicie, drużyna chłopy, drużyna baby. Pada pytanie odnośnie tematu świątecznego, no bo jak żeby inaczej. Drużyna, która odpowie na pytanie jako pierwsza, dostaje trzydzieści sekund, aby obrać jak najwięcej mandarynek.
Nie wolno!
Na koniec gry drużyna, która będzie miała jak najwięcej obranych mandarynek, wygrywa.
Mów do niego, bo ja cię słucham.
Ja y, jestem innego wyznania i u nas kulturowo też y, obrządkowo inaczej to wygląda i u nas się nie obiera mandarynek.
To jak to wygląda u was?
No u nas po prostu jak są mandarynki na stole, to wiesz, jest mandarynka i ją jemy tak.
No, proszę się poczęstować. Muszę kiedyś spróbować. Wygląda bardzo smacznie.
Dawaj pytania, dawaj pytania.
U nas, u nas jak wiesz... Y...
Pytanko.
Pierwsze pytanie. Dla jednych wyjście do kościoła. Dla innych.
Pasterka.
O!
Ej, ale nie ma!
Cicho.
Nie ma tak!
Oszustwo!
No jak nie ma?
No czy od początku.
A nawet nie zadałeś pytania do końca.
No ale ja się domyśliłem.
No już trzy, cztery, pięć,
O tu.
Pięć, cztery, dwa, jeden.
cztery, trzy, dwa, jeden. Stop! Odkładamy mandarynki. No ile tu jest obranych?
No jedna, tu jest
Tam masz jedną.
Jedną.
jedna.
Jedna. Następne pytanie. W niektórych krajach, ale myślę, że w Polsce też, prezenty chowa się nie tylko pod choinkę, ale też...
Skarpety!
Stop! To jest jako jedna?
Tak, bo ona się rozciapciała troszkę.
Dobrze. Czyli macie dwa i tu jest do jednego. No dziewczyny prowadzą.
Ale my...
Tekst bardzo często, który można usłyszeć podczas właśnie świąt, a w zasadzie to przed świętami, gdy próbuje się coś podjeść z lodówki.
Nie jedz tego.
Zostaw na później. Nie.
To jest na święta.
Tak!
Boom, nice.
Dobrze, to chwila.
To było trudne pytanie.
Trzy, cztery. Stop!
O, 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 o.
Dobra, wrzucaj ją, wrzucaj, wrzucaj.
To ja.
A, a to ile wy już tam macie tych
Cztery.
No właśnie.
Bo ja nie, nie jestem teraz w stanie policzyć.
Cztery. Ja liczyłem.
No właśnie.
Cztery mają. Następne pytanie.
Powiedz.
Wiesza się w domu czasami właśnie na święta.
Nie miałem.
Tak.
Wow, ale to było szybko.
Było? Nie?
No dobrze właśnie. Trzy, cztery. O, stop. Haha, idealnie zdążyłem.
Siedem ich mamy chyba.
Tak! I były cztery, teraz jest siedem.
Tak, bo jedna była
No ja...
Mhm.
nieobrana tutaj i ja zdążyłem obrać szóstą, a
Tak. No,
Ja
ty obrałeś
można
No to
tylko
To
na po...
jedną.
szóstą czy siódmą?
pięć.
i pół, nie?
Tu jest...
I pół. Mamy siedem.
Policzyłem, że jest siedem.
Ty też masz rogi, powinieneś być po naszej stronie.
No nie. Pomagasz chłopakom.
No.
Ja jestem męskim facetem.
Skąd pochodzi święty Mikołaj?
Linii z Laponii, Laponii, Laponii!
Z bieguna! Z bieguna północnego, tak, z Laponii, tak.
Tak. Trzy, cztery. Stop.
Jinx.
Cztery.
Ja tu widzę trzy.
Nie, no cztery.
<laughs> A może nawet cztery i pół.
Cztery, ja dwie obrala.
No ale teraz dwie obrałaś?
No, no.
Ej, to mamy pięć.
No, ha!
Ostatnie dwa pytania.
No i też tak szybko czytać, proszę.
Tak, bo oni nie zdążą myśleć.
Okej. Jaka jest najbardziej popularna kolenda?
Kolen... Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią
Przybieżeli do Betlejem.
To nie jest kolenda!
dzwonki.
Betlejem.
Nie.
Przybieżeli do Betlejem pasterze!
Przybierzemy do Betlejem. Tak.
Przybieżeli do Betlejem pasterze!
Betlejem pasterze.
Nie.
Wśród nocnej ciszy.
Świeć, gwiazdeczko mała, świeć.
Hmm?
Wśród nocnej ciszy.
A, na, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Wśród na wysokości chwała, na wysokości, a pokój na ziemi.
Tytuł. Tytuł, kolenda. Tytuł.
Chwała na ziemi.
We wish you a Merry Christmas.
To nie jest kolenda.
<laughs> To nie wiem.
Jakie są, no?
Nie wiem, nie znam kolęd.
E, no czekaj, chwała, no chwała na wysokości jak nic. Że Jezuniu.
Lulaj, że Jezuniu.
Ja nie, nie wiem, czy to jest ta kolenda. Ja tam miałem odpowiedź wpisane.
Przybierzemy do Betlejem.
Cicha noc.
O, tak, padło. Mm. Start.
Ja dam jedno?
Stop. A.
Kurczę. Mogę tak...
On ma osiem, dałeś jedną?
No jedną tak, ale
To jest pół.
A,
No to pół.
pół.
no to mamy dziewięć.
Ty widzę, liczyć chyba nie umiesz, kolego.
Dziewięć i pół wrzuć. Tak? Dziewięć i pół do cztery i pół.
No bo tutaj jeszcze mi zostało.
Nie no, oni tak oszukują.
Do pięć!
To się wszystko pomajtało, tu nie da się tego w ogóle zliczyć. Zrobimy finałową rundę.
Remis, tak.
Jak ma na imię najbardziej popularny renifer?
Judasz. Yy, Rudolf.
Rudolf, Rudolf, Rudolf!
Rudolf, czerwononosy!
Julcia była pierwsza.
A!
A, już?
<laughs> Ja powiedziałem Judasz.
Czekaj, poczekaj, po pierwsze.
Hmm? Hmm? Hmm. Stop!
Ja dałam pół.
Stop i stop.
No ja dam dwie.
Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja. Tutaj nie ma wygranych ani przegranych. Każdy dostaje kilo mandarynek do domu, więc wszyscy są wygrani. Super.
Bierzemy to.
Widzieć, widzicie tą radość na ich twarzach? Ja widzę. To jest radość.
Chłopaki mogą dostać po dziadku do orzechów.
Możecie dostać po dziadku do orzechów, proszę.
Jakie te święta by nie były, wesołych świąt.
Życzymy Wam wesołych świąt, spokojnych, żebyście byli zdrowi, bo to teraz najważniejsze.
W gronie najbliższych.
Spędzonych z rodziną.
Dokładnie, w gronie najbliższych, tych, których kochamy, tak by te święta były tym, czym mają być, czyli miłością.
I super prezentów.
Zdrowych, radosnych i serdecznych.
Tak.
Chodź, Dominika, bierzemy ten.
Idziemy, te mandarynki bierzemy, idziemy stąd. O.